Witam uczniów Szkoły Podstawowej imienia Arkadego Fiedlera w Czapurach. Eee, cieszę się, że aktywnie śledzicie, śledzicie moją podróż. Ja już jestem i mój pojazd wyprawowy. Jesteśmy już w Namibii. Jadę teraz do miasta, które nazywa się Swakopmund, e, na wybrzeżu nam-, namibijskim, nad Oceanem Atlantyckim. E, Namibia ma bardzo ciekawe e, wybrzeże. E, jest tam pustynia, pustynia Namib, niesamowita, o najwyższych wydmach na ziemi. E, I bardzo ciekawym mikroklimacie, ponieważ tutaj od strony kontynentu jest pustynia i bardzo gorąco. Od strony oceanu wzdłuż wybrzeża płynie prąd bengalski, zimny prąd bengalski. I te ciepłe powietrze z nad pustyni, z nad lądu miesza się z powietrzem zimnym z nad oceanu, tworząc bardzo ciekawy mikroklimat. A chciałem odpowiedzieć na kilka pytań, które zadaliście ostatnio. Z tych pytań jest mnóstwo, bardzo staram się odpowiadać na Facebooku i e-mailowo i w różny sposób. A tutaj przez w tym krótkim wideo postaram się od-, odpowiedzieć na ostatnich kilka pytań. Ktoś się pytał, jak będę wracał do, do Polski z Afryki. E, no planuję wrócić za jakieś dwanaście, może czternaście dni, czyli około dwóch tygodni. I wracać będę samolotem. E, nie mam niestety już czasu, żeby przejechać, e, powrotną drogę Afryką Zachodnią, bo teraz, jak wiecie, podróżowałem głównie Afryką Wschodnią, choć Namibia już jest na, na zachodzie Afryki. Także będę wracał samolotem, e, a maluch wróci statkiem w kontenerze. Eee, ktoś pytał też z waszej szkoły, eee, ile paliwa do tej pory zużyłem. Eee, no, muszę powiedzieć, że mnóstwo. Musiałbym zajrzeć w notatki, ale tak średnio dziennie zużywam około piętnastu, piętnastu litrów paliwa. Średnio dziennie. A podróżuję już od trzech miesięcy, także tutaj tą zagadkę zostawiam wam do roz-, rozstrzygnięcia. E, I też ktoś pytał, e, w jakim języku porozumiewam się z lokalnymi mieszkańcami Afryki. Wielu tutaj, e, e, Afrykańczyków, że rozmawia po angielsku, także angielski to jest główny, e, główny język, którym się porozumiewam. Wielu też Afrykanów nie, nie mówi, Afrykanów nie mówi po angielsku, mówią w swoich e, lokalnych językach, dialektach, na przykład Swahili, e, w, w Tanzanii, czy tutaj w Namibii plemię, e, czy tribe Damara mówi w języku Damara z takim specyficznym klikiem. Także często, często porozumiewają się trochę na migi, trochę rysując coś, trochę pisząc, trochę pokazując palcem na mapie lub znajdując tłumacza. Tak to wygląda. Dzięki wielkie jeszcze raz, że śledzicie moją podróż. Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję, że spotkamy się wkrótce w Polsce. Trzymajcie się.